Do meczu jeszcze trochę czasu, ale na trybunach już czuć wspierające napięcie. Zapraszamy na transmisję. Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. Z przyjemnością witamy Państwa. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś oglądamy spotkanie w najbliższej sercu Lidze Świata, bo naszej, mecz Ekstraklasy. Puszcza Niepołomice zmierzy się z drużyną Cracovii.
Mam nadzieję, że piłkarze obu drużyn nas nie zawiodą i zobaczymy ciekawe, emocjonujące spotkanie. Szczerze mówiąc, już od jakiegoś czasu wyczekiwałem tego meczu niecierpliwie.
Oto skład Puszczy Niepołomice. Zespół zagrał ustawieniem 1-4-5-1, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
W takim oto zestawieniu zagra dzisiaj Cracovia.
Thank you. Enjoy the game.
No i gra ruszyła. Popatrzmy. Doskonała piłka za obronę. Teraz może być groźnie.
Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Mateusz Cholewiak. Teraz tylko trafić! Świetnie teraz obroniony strzał. Należą się tu wielkie gratulacje.
Już widziałem piłkę w siatce, szczerze mówiąc, bardzo przytomna interwencja. Brawo!
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Uwaga, to nie koniec akcji. I to już koniec akcji. Sytuacja wyjaśniona.
Mamy od razu bardzo dobrą interwencję w bramce. Wynik wciąż 0-0, ale będzie od czego zacząć montaż powtórek w przerwie.
A teraz szansa dla nich. Co zrobią z piłką? Strata Cracovii teraz. Cholewiak ładnie próbuje wypuścić partnera. Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Rzuca w okolice 11 metra. Gica. Glik. Na dobieg górą z wyczuciem. Walczy tam, szuka okazji strzeleckiej. No to teraz strzał z gatunku do zapomnienia, Jacku.
Tak, można było tu uderzyć lepiej albo choćby to rozegrać.
Mogą rozgrywać akcję przy linii bocznej. Mają tam sporo miejsca. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Może być groźnie. Nic z tego. Chorągiewka uniesiona. Offside.
Mamy groźną akcję. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Teraz będzie niebezpiecznie. Gol! I wybuch radości wśród tłumnie przybyłych kibiców gospodarzy. Doskonale zaczęli to starcie z odwiecznym rywalem. No tylko teraz nie osiąść na laurach.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Gdyby tego nie wykorzystali, okryliby się wstydem. Przewaga 2 na 1. To musiała paść bramka. Dzięki tej bramce jego drużyna prowadzi. Widać radość, że jego plan taktyczny się sprawdził. Teraz tylko to utrzymać.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Dobra interwencja. Niweczy tę próbę ataku. To może być groźne. Będzie kontra? To musi być bramka! O la la! Dosłownie centymetry dzieliły ich teraz od zdobycia bramki.
Podręcznikowo wyszli z kontrą, zagrali jak na treningu, ale cóż z tego?
Cracovia wciąż przy piłce, do bramki niedaleko. Świetnie zagrał, będzie groźnie. Czy wykorzysta tę okazję? Nie ma, obronił ten strzał.
Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Po pierwszej połowie ciężko się do czegoś przyczepić. To był solidny pokaz piłkarskich umiejętności.
Imponuje dzisiaj grą, do tego ma już gola, to dzięki tej bramce drużyna wygrywa.
Przerwa dobiegła końca. Przed nami druga część meczu, którą rozpoczyna ekipa Puszczy. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga, uwaga, czy teraz będzie okazja? Faul taktyczny, obstawiam, że może otrzymać za to kartkę. Glik przekroczył przepisy tą interwencją.
Przekroczył na tyle, że dostaje kartkę.
A zatem akcja, reakcja. Mamy zmianę i w jednej, i w drugiej drużynie. Bardzo dobrze teraz interweniuje po wolnym i utrzymuje piłkę. Gica. Puszcza traci piłkę. Teraz może być groźnie. Pewnie, łatwo obroniony ten strzał.
Strzelać głową to trzeba z głową, tak to nikogo nie zaskoczy.
Message for Jay Cheatham. Hello, Jay. Celebrating your birthday. Happy birthday, Jay, from all of your friends.
Sędzia pozwala Cracovii grać. Zobaczymy, czy jeszcze wróci do tego przewinienia. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Strzela teraz. Świetnie teraz bramkarz radzi sobie z tym strzałem. Dobrze się wyciągnął.
Tak, Tomku, pokazał teraz klasę, ale niczego innego się po nim nie spodziewałem w tej sytuacji.
Sędzia wyciąga żółtą kartkę.
Tak, trudno mówić o pomyłce.
I zmiana w zespole Cracovii.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Z tego może coś być. Piękna byłaby to bramka, ale jednak nic z tego. Piłka minimalnie minęła słupek po złej stronie.
Aż trochę szkoda, bo to był wolej pierwsza klasa.
Wydaje się, że Puszcza sięgnie po świeże siły. Puszcza Niepołomice traci piłkę. Puszcza Niepołomice w natarciu. Jak to rozegrają? Świetne teraz przerwanie akcji, oddalenie zagrożenia. Kibice chcą strzału. Nie do wiary, ależ teraz pudło.
No ale może odetchnąć z ulgą, bo strzał był ze spalonego, więc i tak nie byłoby gola.
Gica. Glik. Wybija piłkę z dala od bramki. Atanasow. Gica. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Wypieszczone podanie. Ale podanie przejęte. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Nici z tego kontrataku. Tracą piłkę.
Dużo miejsca teraz z boku, może tamtędy poprowadzić akcję. I mamy strzał! Ważna teraz interwencja, dzięki której wciąż pozostają w grze.
Tak, jedna bramka to wciąż jest różnica, którą można w końcówce odrobić.
Z rożnego w okolice jedenastki. Piłka w siatce! Mają to! Dwie bramki to już naprawdę solidne prowadzenie. Na pewno będzie im się lżej grało w końcówce.
Spójrzmy teraz na powtórkę tego gola. Zaczęło się od stałego fragmentu gry. Dobrze rozegrany rzut rożny. Ładne złożenie się do strzału, instruktażowa główka. Tu po prostu musiała być bramka.
No to mamy 2-0. 5 minut do końca regulaminowego czasu gry. O, właśnie tak, trzeba grać z obrońcami. Uwaga, posyła piłkę w pole karne, jest komu zagrać. Dobrze wybija, już po zagrożeniu. Teraz ratuje przed stratą gola. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Obrońcy powinni jednak wracać trochę żwawiej. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Drużyna zagrała naprawdę dobry mecz, a najlepszym tego odzwierciedleniem jest wynik. Zwycięstwo dwiema bramkami, wyraźne, pewne.
Ja myślę, że tym meczem dokłada naprawdę solidny występ do swojego piłkarskiego CV.
Było widać, że jest dziś w dobrej dyspozycji, pomaga zespołowi i wspólnie sięgają po wygraną.
No i gra ruszyła. Popatrzmy. Teraz tylko trafić. Świetnie. Walczy tam, szuka okazji strzeleckiej. Czy wykorzysta tę okazję? Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Z tego może coś być. Z rożnego w okolice jedenastki.
No i gra ruszyła. Popatrzmy. Teraz będzie niebezpiecznie. Gol! I wybuch radości wśród tłumnie przybyłych kibiców gospodarzy. Doskonale zaczęli to starcie z odwiecznym rywalem. No tylko teraz nie... Teraz będzie niebezpiecznie. Gol! I wybuch radości wśród tłumnie przybyłych kibiców gospodarzy. Doskonale zaczęli to starcie z odwiecznym rywalem. Z rożnego w okolice jedenastki. Piłka w siatce! Mają to! Dwie bramki to już naprawdę solidne prowadzenie. Na pewno będzie im się lżej grało w końcówce. Z rożnego w okolice jedenastki. Piłka w siatce! Mają to! Dwie bramki to już naprawdę solidne prowadzenie. Na pewno będzie im się lżej grało.